Pierwszy Jana, rozdział trzeci, wersety od pierwszego do dziesiątego. Spójrzcie, jaką miłość dał nam Ojciec, abyśmy mieli być nazwani dziećmi Boga, i nimi jesteśmy. Dlatego świat nas nie zna, ponieważ nie poznał Jego. Umiłowani, teraz jesteśmy dziećmi Boga, a jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że jeśli On się ujawni, będziemy do Niego podobni, ponieważ zobaczymy Go takim, jakim jest. I każdy, kto ma tę nadzieję w Nim, oczyszcza samego siebie tak, jak On jest czysty. Każdy, kto praktykuje grzech, praktykuje też bezprawie, a grzech jest bezprawiem. I wiecie, że On został ujawniony, aby zabrać grzechy, a w Nim grzech nie przebywa. Każdy, kto trwa w Nim, nie grzeszy. Każdy, kto grzeszy, nie widział Go, ani Go nie poznał. Dzieciątka, niech was nikt nie zwodzi. Ten, kto praktykuje sprawiedliwość, jest sprawiedliwy, tak jak On jest sprawiedliwy. Ten, kto praktykuje grzech, jest z diabła, ponieważ diabeł od początku grzeszy. Na to Syn Boga został ujawniony, aby zniszczyć dzieła diabła. Każdy, kto został zrodzony z Boga, nie praktykuje grzechu, ponieważ trwa w nim jego nasienie. I nie może grzeszyć, ponieważ został zrodzony z Boga. Przez to jawne są dzieci Boga i dzieci diabła. Każdy, kto nie praktykuje sprawiedliwości, nie jest z Boga, ani ten, kto nie kocha swego brata.
Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset pierwszy. Spójrzcie, jaką miłość dał nam Ojciec, abyśmy mieli być nazwani dziećmi Boga. I nimi jesteśmy. Dlatego świat nas nie zna, ponieważ nie poznał Jego. Użyte tu słowo greckie oznacza miłość, która jest wznioślejsza i szlachetniejsza niż ludzkie uczucie. W tym liście na określenie miłości występuje tylko to słowo i jego formy czasownikowe. Wyrażenie miłość Boga oznacza tutaj naszą miłość względem Boga, którą Jego miłość wzbudza wewnątrz nas. Miłość Boga, słowo Pana i sam Bóg wiążą się ze sobą nawzajem. Jeśli zachowujemy Pańskie słowo, Boża miłość zostaje w nas wydoskonalona. To całkowicie kwestia boskiego życia, czyli samego Boga. Boża miłość to Jego wewnętrzna esencja i Pańskie słowo zaopatruje nas w tę boską esencję, którą kochamy braci. Gdy zatem zachowujemy boskie słowo, boska miłość zostaje wydoskonalona poprzez boskie życie, przez które żyjemy.